Mariusz nie zdążył przyjechać na ślub, bo dałem mu do załatwienia dużą transakcję, no i się nie wyrobił.
Słyszałam, że teleportował się na plażę w Mielnie i nie umiał wrócić.
Ja wiem, dlaczego Mariusza nie było. Miał taką sytuację pod pewnym znanym sklepem. Trzech typów go chciało napaść i wciągnąć do bagażnika. Dwóm połamał kończyny, a trzeci uciekając wpadł pod samochód.
Dlaczego Mariusz nie pojawił się na ślubie? To jest oczywiste, ponieważ widział wcześniej, jak przygotowałem dla siebie strój. Miałem marynarkę, byłem bardzo elegancko ubrany i on po prostu pełen zazdrości nie wiedział, jak dorównać temu całemu kunsztownemu ubiorowi i leciał po sklepach pewnie, przebrać się po wypożyczalniach, ale że to był tak cudowny kostium, to nie znalazł odpowiedniego dla siebie i to ja lepiej wyglądałem, a jemu było wstyd przyjść się pokazać.
Nie wziął książeczki czekowej.
Podejrzewam, że tyle czasu karmił gołębie w parku, że po prostu nie zdążył.
Ale w jakim ślubie?
W sumie to nie wiem, no było mi nawet całkiem, całkiem przykro, że go nie było, ale słyszałem, że miał bardzo poważne zlecenie, że on w wolnym czasie poluje na pingwiny i że musiał tych pingwinów ileś dostarczyć, no i niestety no, praca okazała się ważniejsza, no ale no mam nadzieję, że w końcu się odezwie i powie, jak było. Naprawdę.
No Mariuszowi zepsuło się auto i musiał je pchać całą drogę, dlatego nie zdążył.
Mariusz oczywiście był na ślubie, tylko był przebrany. Kim był Mariusz?
Ja myślę, że on przeszedł kryzys wieku średniego, kiedy zobaczył Olgę, przypomniał sobie całą swoją przeszłość, przemyślał to, co robi, gdzie robi i z kim robi i stwierdził, że tak naprawdę zawsze chciał być ogrodnikiem. Więc oczywiście pójdzie do szkoły, ale najpierw po prostu pobiegł kupić sobie działkę i przekopać w grządki.
Tak naprawdę to potrzebuję skontaktować się z prawnikiem.